Słuchajcie, drodzy widzowie, sytuacja jest rozwojowa, ale okazuje się, że plotki, które były 2 lata temu i w zasadzie dnia wczorajszego się zaczęły pojawiać odnośnie banów dla rosyjskich graczy FACEIT, potwierdzają się. Haxi, jako Rosjanin, potwierdził nam, że w zasadzie no, strona, rząd Rosji blokuje oficjalną stronę Faceita, ale poprzez korzystanie z VPN-a możecie tak naprawdę się połączyć, ale również dostaliśmy komentarz, że w zasadzie okej, rosyjski rząd blokuje może tam jakąś oficjalną stronę FACEIT, ale to niektóre serwery FACEIT zaczynają blokować rosyjskie adresy. I od razu mi się skojarzył ten mem, no dosłownie w sensie my cię banujemy, nie, my cię banujemy. Prawdę mówiąc, dla mnie sytuacja, nieważne kto kogo banuje, jakby co to za różnica kto kogo banuje, sytuacja jest oczywiście na plus, w sensie jak nie będziemy grali z Ruskami, jest świetnie. Jednakże jeżeli będą korzystali z tego VPN-a, no to niestety jest, niestety no nie jest fajnie, co nie? Można wspomnieć o SkinSwapie, gdzie możecie wymieniać swoje stare przedmioty na jakieś tutaj nowe, bardzo fajna sprawa, fajna wymiana i nie tylko z CS2, ale również z Raścika, a używając mojego kodu Bob inwestycje możecie otrzymać nawet bonus do $50 wymieniając, robiąc trade'a za 250 i co jest najważniejsze na tej stronie, jest to jedna z pierwszych stron, która wam umożliwia kupowanie skinów z chińskich marketów. Bardzo fajne omijanie tak naprawdę większości tam resellerów, którzy nie wiedzą, nie wiemy czy nawet nas oni oszukają. Macie minimalną prowizję w postaci 1% z tego, co tutaj widziałem, no i nie musicie podawać żadnego dowodu, ani chińskiego dowodu, ani w ogóle chińskich kont bankowych. Więc zapraszam do użycia mojego refa w przypiętym komentarzu, jak i opisie. Można jeszcze powiedzieć, widzowie, że dobrze zauważyliście w komentarzach, że MP9 Hydra, która jest w zasadzie skrzynki CS20 Case, czyli wiecie, tej skrzynki, która ostatnio wleciała sobie w górę, w wersji Factory New, no bo reszta wersji no niestety sobie tak nie poleciała, no i oczywiście w StatTraku Factory New, bo tak. Poleciała sobie oczywiście ogromnie w górę, no zobaczcie, ostatni miesiąc 200 zł, mniej więcej tutaj 300, ok, i myk, nagle za 2000 się jedna sprzedała i jak sobie tutaj wejdziemy, ogromna płynność, 1575 zł. I dlaczego generalnie się tak stanęło się? Moja odpowiedź jest prosta. Chińczycy. Chińczycy pompują w ostatnich przedziałach czasowych ogromny kapitał na rynek Steam. Mało tego, nawet jeżeli by to nie byli Chińczycy, to zawsze możecie powiedzieć, że to są Chińczycy. W sensie coś spada, Chińczycy, rynek stoi, Chińczycy, to jest wina Chińczyków i tyle. W sensie to się trochę mem zrobił też w CS-ie, ale patrząc na to, jaki oni mają kapitał, jak oni to rozgrywają, to naprawdę większość już wzrostów nienaturalnych cenowych, no to w ogóle 2025 początek roku, zobaczmy sobie, z początku roku ta broń kosztowała 93 zł. Niespełna rok później kosztuje 1000 ile? 1439. 1400%. Absolutne cinema.
Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy posiadaliście MP9 Hydra. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy oceniacie ogólnie sytuację z Faceitem. Wydaje mi się, że na plus plotki były kilka lat temu, że coś takiego się będzie działo i fajnie, że te plotki się potwierdziły. Również zapraszam do wzięcia udziału w konkursach na 3 kosy Survival Marble Fade, a jedyne co musicie zrobić, to wejść na SkinSwap i dokonać wymiany skin za skin. Jeżeli chodzi o pełen regulamin, to jest jak najbardziej rozpisany na moim Discordzie, gdzie również was serdecznie zapraszam, bo będziecie musieli tam podesłać końcowo dowód wymiany. No i przeczytać pełen regulamin konkursu. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam oczywiście do wsparcia kanału. Kolor złoty to jest sponsor, kolor niebieski to jest new player. Miłego dnia wam życzę, drodzy w sumie widzowie, trzymajcie się, no i cześć.